Bez krawata w Radiu Jard.
Jarosław Kazberuk, kierowca rajdowy, jest gościem Radia Jard. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry.
Wielkimi krokami zbliża się 48. edycja rajdu Dakar. Na początku stycznia czeka nas jeden z najtrudniejszych rajdów świata. No właśnie, a może najtrudniejszy, jak pan myśli?
No jest to jeden z najtrudniejszych rajdów na świecie. Większość określa go jako najtrudniejszy rajd. Wiele tam czynników jest, które powodują, że tak go odbieramy.
Mhm.
Ścigamy się, ja się ścigam w różnego rodzaju rajdach, w małych, dużych, w eliminacjach Pucharu Świata, ale to są rajdy z reguły do tygodnia maksymalnie.
Mhm.
A jednak rajd Dakar to są 2 tygodnie bardzo ciężkiej harówy w bardzo trudnych warunkach. No i te odcinki specjalne, czyli długość takich dziennych przelotów, można tak to nazwać, są po prostu makabrycznie duże. To są kilometry, które robi się w bardzo trudnych warunkach, przede wszystkim atmosferycznych, no tak to nazwijmy, bo to są pustynie, duże temperatury w ciągu dnia, niskie w ciągu nocy, często burze piaskowe.
Mhm.
No i oczywiście bardzo trudny teren do przejechania.
No i to właśnie jest ta największa trudność, te warunki atmosferyczne połączone z naprawdę rozległymi trasami?
No dodatkowo mało śpimy.
Mhm.
No i jeszcze też były takie okresy. Ja startowałem w 3 odsłonach jakby rajdu Dakar, czyli ten taki klasyczny afrykański. Kilka razy pojechałem, potem ścigaliśmy się długo w Ameryce Południowej, Argentyna, Chile, Peru i tam trzeba zaznaczyć, że dodatkowym problemem, dodatkową trudnością była wysokość.
Mhm. Mhm.
Często wjeżdżaliśmy na 4000 i jak ktoś się nie przygotował odpowiednio wysokościowo, czyli wcześniej nie był na takim obozie i nie posiedział trochę w miejscach, gdzie jest rozrzedzone powietrze, to miał duże problemy z przejechaniem tych odcinków.
Mhm.
Już kiedyś opowiadałem historię, ale jeszcze raz powiem, nawet nasz skoczek Adam Małysz miał taki problem, że wjechał na jednym z odcinków na taką wysokość między tam 3,5 i 4,5 tysiąca metrów nad poziomem morza.
Proszę.
Spędził tam dość dużo czasu ze względu na to, że były uszkodzenia mechaniczne, chyba sprzęgło, i dostał choroby wysokościowej, o której w ogóle nie wiedział, że coś takiego może go dotknąć.
Mhm.
No ale potem powiedział mi: Jarek, ja jak skaczę, to maksymalnie nasze skocznie są 1,5 tysiąca, czasem 2, ale nigdy na takich wysokościach.
No tak się wydaje, ale z drugiej strony, no kogo, jak to możliwe, że akurat takiego człowieka jak Adam Małysz mogłoby to złapać, to prawda. No ale powiedzmy właśnie, bo pan wspomniał o przygotowaniach. Jak wyglądają przygotowania do takiego wielkiego wyścigu?
To jakby przy takich zawodnikach jak ja, czyli z takim doświadczeniem jeżdżę, ścigam się w Dakarze samym już od 2002 roku, a w ogóle w tych rajdach światowych od 1996, kiedy pojechałem rajd Camel, taki bardzo trudny też klasyk.
Mhm.
Wygrałem do tego selekcję, ale wróćmy właśnie do rajdu Dakar. Pierwszy mój Dakar w 2002 roku, więc to doświadczenie jakby nawarstwiło się. Ja już dzisiaj wiem, że mój organizm sobie daje radę tam, odpowiednio się muszę do tego przygotować. To nie są aż tak ciężkie treningi fizycznie, to trzeba codziennie coś tam zrobić, trzeba pobiec, trzeba przejechać się na rowerze.
Mhm.
Dodatkowo trzeba przygotować do tego mięśnie. No głowa, proszę sobie wyobrazić, jedzie się kilkanaście godzin dziennie i to nie jest <laughs> podłoże równe, bo często myślę, że to wygląda tak jak w telewizji, czasami zasuwamy, jest żółto, pięknie dookoła, a tak naprawdę to są cały czas mikrowstrząsy, czasem porządne walnięcia w nierówności, więc trzeba przygotować tą głowę, która dodatkowo ma mięśnie, które jakby trzymają głowę.
Mhm.
To jakby od tego zaczynamy, bo mamy kask i naście godzin jakby tańczymy trochę, rzucając to głową do przodu, do tyłu.
Mhm.
Więc gdybyśmy pojechali tak sobie z buta, z marszu, jak to się mówi, no to mogłoby być tak, że następnego dnia po pierwszym już odcinku specjalnym nie bylibyśmy w stanie skręcić głowy ani w prawo, ani w lewo. To wszystko, te mięśnie by były popalone w cudzysłowiu, więc trzeba po prostu odpowiednią ilość takiego treningu, odpowiednich partii, czyli góra cała, która pracuje, mięśnie brzucha muszą być mocne dosyć.
Mhm.
No i oczywiście człowiek musi mieć taką kondycję ogólną, bo cały czas się jedzie na przyspieszonym oddechu, na podwyższonym tętnie, no bo pracujemy.
Mhm.
Poza tym temperatura, tak jak powiedziałem, zbliża się do 40 stopni. I dodatkowo trzeba też jakby o tym pamiętać. Więc tak mówiąc krótko, to trochę jakie obciążenie mamy tam? No takie, że zakładamy bieliznę przeciwpalną, potem na to kombinezon, specjalne skarpety, buty, rękawice, balaklawę, czyli taką czapeczkę i na to kaski.
Mhm.
Proszę sobie wyobrazić, że potem wchodzimy do sauny, która ma 40 kilka stopni i tańczymy przez cały dzień.
Jasne, okej.
Więc to jest takie obciążenie trochę. No i trzeba znać jakby możliwości swojego organizmu, plus to przygotowanie, że każdego dnia przez 3-4 miesiące trzeba się ruszyć.
Skoro dla pana rajd Dakar to w zasadzie chleb powszedni, można to tak by było określić, to gdzie znaleźć w sobie te miejsce na adrenalinę wynikającą jeszcze z tego wyścigu? Czy to nie powszednieje?
Ta adrenalina jest od samego startu, tylko możemy nad nią panować, jakby nie ma takiego obciążenia.
Mhm.
Pierwsze rajdy było takie, że zanim człowiek wjechał na start, to już miał te takie myślał o tym, podwyższone tętno, był zdenerwowany, jak to będzie.
No właśnie, a teraz pan jedzie od tak sobie?
A teraz wjeżdżamy sobie, jeszcze stoimy w takiej strefie tak zwanej 5-minutowej, gdzie dostajemy tam specjalne jakby te rzeczy, które dotyczą nawigacji, więc tam stoimy sobie i tam jest spokój, cisza, nikt się nie denerwuje, stajemy na starcie i dopiero jak zaczyna się odliczanie, te takie, widzimy ten Zegar, który nam najpierw odlicza, a potem pana, który tam chowa palce, taki mówi tam 5, 4, 3, 2, 1 i dopiero wtedy wskakuje to na jakiś poziom.
Mhm. Mhm.
Staramy się też nie podbijać sobie tego ciśnienia, ponieważ to jest długotrwałe ściganie, więc no, najlepiej jakby takie określenie na to, czy jak się to zmienia po latach, to jest takie, że jak jechałem pierwszy, drugi rajd Dakar, to niewiele pamiętam z krajobrazów, z innych rzeczy, tylko pamiętam to, co się działo na bieżąco, a teraz no tak, a teraz jedziemy na przykład i widzimy powiedzmy w Ameryce Południowej, lecimy sobie takim wybrzeżem, bo też odcinki czasem są po takiej jakby blisko plaży i patrzymy, leżą setki kamieni, ale czym bliżej okazuje się, że to setki fok, które podróżują na południe i sobie tu odpoczywają.
Mhm. Takie maksymalne skupienie na zadaniu, tak? Mhm.
I to jest takie śmieszne zdarzenie światów dwóch, no bo my zwalniamy i patrzymy i myślimy, co wy tu robicie? A one też pewnie tak gapią się i mówią, a co wy tu robicie?
No tak, tak, tak.
<laughs> Więc taki obraz zostaje zawsze w duszy, w sercu. I wiele innych. Czyli jest czas na to, po latach doświadczeń jakby związanych z tym ściganiem, jest na to, żeby zauważać dużo więcej, widzieć to wszystko, przez co nas przepuszczają. A to są naprawdę piękne miejsca i piękne krajobrazy na końcu świata.
Ale nudy nigdy pan nie doświadczył, jeżeli chodzi o rajdy?
Czy ziewałem?
Mhm.
<laughs> Czasami na prawym fotelu jak jadę, to po tak długich i mozolnych jakby trudach.
No bo tak sobie myślę, ile można jeździć, no.
Ale proszę sobie wyobrazić, powiem coś śmiesznego, to jest tak, że człowiek nawiguje, nawiguje, no bo nie zawsze siedzę za kierownicą.
Mhm.
Jestem zawodnikiem, który we wszystkich swoich startach 70% za fajerą, ale często jakby zamienialiśmy się, bo to były tak też nauka dla tej osoby, z którą jechałem, czasem 3 w ciężarówce. Ale co chcę powiedzieć, że zdarzały się sytuacje, że ta nawigacja, już to doświadczenie powodowało, że człowiek tak długo w tym siedział, że jak zobaczył, że na przykład jest przelot taki kilkukilometrowy, to potrafił w ciągu na minutę, dwie przysnąć.
Mhm.
<laughs>
No proszę. Jednak się da, mimo tych warunków, nazwijmy to, niesprzyjających.
I taka nieduża dziura, tak, nieduża dziura nieopisana powodu wstrząknęła porządnie, obudził się i gość, kierowca pyta, nie było tego w roadbooku?
Aha. <laughs>
No chyba nie było, słuchaj, no nieopisane akurat.
No tak się zdarzyło jakimś przypadkiem dziwnym.
<laughs> Zdarzyło się, ale no, trzeba zdać sobie z tego sprawę, że powiedzmy, jechałem 500 kilometrów odcinka specjalnego i na ostatnią stówkę wysiadłem, usiadłem na fotel, czyli spadła dość mocna adrenalina w moim przypadku Spadły te emocje do tego nawigowania, jak powiedzmy, co jest dla mnie proste w tej chwili.
Mhm.
No, też ścigałem się trochę na motocyklu, więc można powiedzieć, że mógłbym też jechać solo, jakbym miał dobre urządzenia nawigacyjne i próbować nawigować i prowadzić.
Mhm.
I też tak mają właśnie motocykliści, którzy przychodzą do klasy samochodów. Oni wsiadają za kierownicę, a dotąd sami nawigowali i prowadzili motocykl, więc jak wsiadają za kierownicę, to często pilot po prostu zawaha się i nie wie, gdzie jechać, a chłopaki z motocykli, czy taki gość jak ja, już wiedzą gdzie i sobie jadą dalej.
Już sobie radzą.
I pilot pyta za chwilę, halo, a skąd wiesz, w którą stronę?
No tak, a jednak się okazuje, że można.
<laughs> Można, tak.
Wśród polskich zgłoszeń na Dakar są też debiutanci, dobrze znani uczestnicy poprzednich edycji, tak jak pan. Ale mamy do czynienia z rekordową liczbą zgłoszeń Polaków. Tak sprawdziłem sobie, że 16 osób bierze udział. Oczywiście nie licząc całych tych ekip technicznych, jeszcze nazwijmy to i tak dalej. To chyba tak napawa optymizmem, prawda?
No to przyzwoity wynik. To przyzwoity wynik. To nie jest najwyższa ilość zgłoszonych Polaków, bo były lata, że mieliśmy więcej i mieliśmy mocno obsadzone kategorie.
Mhm.
Nawet udawało nam się zajmować wysoką pozycję w tej klasyfikacji narodów tak zwanej, gdzie Polaków zgłoszonych było 20, tam powiedzmy dwóch, jeden, Francuzów powyżej setki, Hiszpanów to samo i jeszcze kilka innych nacji, a my zajmowaliśmy drugą pozycję, no ale trzeba sobie zdać sprawę, że to były piękne lata.
Mhm. Mhm.
Ścigał się wtedy Krzysiek Hołowczyc w klasie samochodów, ścigał się wtedy Adam Małysz, który rzucił w pewnym momencie tak jak te skakanie i musiał sobie wybrać jakąś dyscyplinę sportową, znaczy musiał, chciał.
Mhm. Mhm.
I przeszedł na ściganie i bardzo dobrze mu szło. Ścigał się też Marek Dąbrowski, Jacek Czachor, panowie, którzy ścigali się wcześniej na motocyklach, przeszli do klasy samochodów. Mieliśmy dobrego motocyklistę Jakuba Przygońskiego, Rafał Sonik, który w kładach robił fajne wyniki, i my w ciężarówkach. I udawało nam się zajmować drugą pozycję w klasyfikacji właśnie tych narodowych zespołów. To był bardzo dobry wynik. Natomiast teraz mamy też taką klasę samochodów, nie wiem jak to nazwać, to znaczy no, to ma swoją nazwę, to jest Classic, Dakar Classic, tego nie było kiedyś.
Mhm.
I duża część tych zawodników, o których mowa jest, to jest właśnie z tej kategorii Dakar Classic. Są stare samochody rajdowe, dakarowe, one mają inną trasę, trochę, no można powiedzieć, że inna zabawa. To jest tak, że jak ktoś tam Ja próbowałem kiedyś pojechać taką kategorię, to tam się jedzie wolno, spokojnie, nie trzeba tam szaleć, przejechać trasę po prostu i trudy trasy są inne.
Mhm. Mhm.
Ale w tym takim normalnym Dakarze, w którym się ścigamy, no mamy dobre załogi w tej chwili. Energylandia to jest taki zespół, który od lat się ściga i na wysokim poziomie przeszedł teraz do kategorii najwyższej samochodów, takich do najmocniejszych można powiedzieć, i tam też mamy 3 załogi, więc to już jest 6 osób i do tego dochodzą właśnie teraz ta nowa klasa SSV, w której my się ścigamy, to są te buggy.
Mhm.
Bardzo popularna zresztą.
Mhm.
Bardzo dużo motocyklistów, którzy już zajmowali wysokie pozycje w motocyklach, a już się nie chcą ścigać, bo to jest po prostu... To trzeba mieć odpowiedni wiek do tego, żeby jeździć na motorze i jeszcze zajmować wysokie pozycje. Więc z tej kategorii bardzo dużo osób przeszło do tego ścigania się na tych małych buggy, tak można powiedzieć. Dużo kierowców rajdowych, bardzo dobrych też, ponieważ budżety są niższe w tej kategorii i do tego kłady, bo już kłady nie istnieją, po prostu tą kategorię skasowano.
Mhm.
Za mało było tej rywalizacji, więc ktoś, kto dalej chciał tą swoją karierę kontynuować, przeszedł do tej kategorii i mamy mocno obsadzoną kategorię SSV.
Jasne.
To są właśnie, tak jak powiedziałem, wysoki skok zawieszenia, stosunek mocy do wagi niewielkiej jest bardzo dobry. Do tego to jest konstrukcja klatkowa.
Mhm.
Się świetnie zachowuje na wydmach, to świetnie przejeżdża bardzo trudne partie typu trial. Więc ta rywalizacja tam jest naprawdę na wysokim poziomie. I dzisiaj, tak jak kiedyś mieliśmy 200 samochodów, tak się to na to mówiło, że 200 samochodów startuje.
Mhm. Mhm.
I to było zmieszane wszystko, tak dzisiaj mamy rozdzielone. Samochodów startuje kilkadziesiąt i dwie jakby w tej kategorii tych SSV z tych pojazdów. UTV to na to mówią, często wojsko to wykorzystuje.
Okej.
Są podzielone dwie kategorie. Jedna jest wyższa, można więcej zmian jakby robić w tych autach, a druga jest bliżej jakby konstrukcji fabrycznych. No i oczywiście motocykle. To mamy tak, to, jak już byśmy rozmawiali o kategoriach, to mamy samochody, mamy te dwie kategorie tego UTV, motocykle i ciężarówki.
No tak. To jeszcze na koniec naszej rozmowy zapytam, czy będzie sukces.
Sukcesem jest zawsze meta w Dakarze. I tak naprawdę jak się zaczyna myśleć o tym, co mamy zrobić i co chcemy osiągnąć, to mówimy tak.
Okej.
Przede wszystkim meta, bo bardzo ciężko, tyle czynników wpływa na to, czy jesteśmy na tej mecie, czy w ogóle zakończymy odcinek każdego dnia.
No ale oczywiście mamy też założenia sportowe i chcemy powalczyć o fajne miejsca w kategorii tej podwyższonej kategorii UTV czy tam SSV. Mamy swoje pomysły na to, jak to zrobić, więc będziemy walczyć. No, każdego dnia jakby zbieramy się do kupy, naprawiamy, stajemy na nogi i próbujemy pojechać najszybciej jak umiemy i najrozsądniej, tak można powiedzieć, po latach ścigania.
No to tego życzymy, żeby udało się do tej mety dotrzeć, a przy okazji jeszcze zdobyć te sportowe laury. Kierowca rajdowy Jarosław Kazberuk był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
Bez krawata w Radiu Jard.